Modlitwa dziękczynna do Boskiego Zbawiciela. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Najsłodszy Panie Jezu Chryste, w zjednoczeniu z niepojętą niebiańską chwałą, która z Trójcy Przenajświętszej spływa na ludzkość całą, na Pannę Najświętszą, na wszystkich aniołów i świętych, sławię, uwielbiam i składam Ci dzięki za łaski i dary, którymi obdarzyłeś Twego wybranego apostoła, co miał szczęście do Twojej rodziny się zaliczać. Błagam Cię, racz mi udzielić Twej łaski dla jego zasług i wspieraj mnie za jego przyczyną we wszystkich potrzebach. Amen. Modlitwa dziękczynna do świętego Judy Tadeusza. Przyjmij, święty Tadeuszu, wdzięczną modlitwę tych, którzy u Ciebie znaleźli pomoc i zmiłowanie. Wiem, jak wiele zawdzięczam Twemu wstawiennictwu. Wysławiam Twoje imię i chcę dziękować do końca mego życia. Amen. Święty Judo Tadeuszu, módl się za nami. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.